Ej, ej, ej. Nie sam za nas, nie ba, uderz mnie w twarz. Ała. Tam do szczęścia jestem ten film. Nadasz mi rytm. Ja. Dzisiaj tańczymy sofę, dzisiaj tańczymy rumbę. Umiem sekundy, myśli są podłe, myśli są brudne, przepraszam bardzo, się nie umiem. Niech zajdzie słońce i skończy się ten świat. Chcę spojrzeć jeszcze raz w oczy pełne gwiazd. Niech zgasną ognie, płoną ciągle gwiazd. Zatańczmy jeszcze raz. Telefon, telefon, Sorry. Nie nas nie zabraknie, my przetrwajmy tam. Nie lubiłam tańczyć w parze, ale z tobą tyle. Te ognie, ognie, ciągle płoną i nie możemy już się podnieść, podnieść. Ale skośniany sam ze mną bez tchu. Niech zajdzie słońce i skończy się ten świat. Chcę spojrzeć jeszcze raz oczy pełne gwiazd. Niech zgasną ognie, płoną ciągle gwiazd. Zatańczmy jeszcze raz. Nie, ciągle płoną i nie możemy już.